Siemaneczko kochani, i co? Nadszedł ten dzień? Nadszedł ten dzień, dzisiaj jest piątek, tak jak mówiłem, losujemy zwycięzcę konkursu. Dziękuję Wam za te wszystkie komentarze, dziękuję za lajki. Kurczę, nie spodziewałem się takiej reakcji z Waszej strony, ale naprawdę <laughs> mega, mega zainteresowanie konkursem. No też nagrody są fajne, myślę, fajna zabawa, także dziękuję Wam. Jeszcze raz Wam pokażę, co jest do wygrania i zaczniemy losować szczęśliwców. Szczęśliwców. Trójeczkę. <laughs> Ale jest petarda, nie? Dobra, bawcie się, zaraz pokazuję, co tam jeszcze było, żebyście sobie przypomnieli. No dobra, kochani, także patrzcie, trzecia nagroda. Otwieracz z latarką firmy Rutus, długopis, smyczka, kot jest mój, czapeczka od firmy Rutus, książka Broń Piechoty Wehrmachtu i krótkofalówka Topcom do Airsoftu. Także tak wygląda nagroda trzecia. Nagroda druga. Tak samo, otwieracz, latareczka, smyczka, długopis od firmy Rutus, książka Umundurowanie wojsk niemieckich, saszetka z firmy Rutus, ale ja mam dzisiaj pomocnika, albo zaczepkę.
No szuka prezentów jeszcze.
I głośnik bezprzewodowy, przenośny firmy Blaupunkt. Także tak wygląda druga nagroda. No i zestaw numer 1. Tak jak poprzednio, smyczka, długopis, otwieracz od firmy Rutus. Książeczka, bagnety, torba zrzutowa na znajdki. Także jest też fajna torebka, mega powerbank, no i plecak, torba na wykrywacz od firmy Rutus. Ale jest petarda. No i jeszcze raz chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować sponsorom dzisiejszego konkursu, dzięki którym możemy się wspólnie bawić. Bawimy się razem, także jest to firma Rutus, która przekazała te fajne nagrody. No i jest to jeden z widzów, Briwka, Łukasz, kurczę, dzięki serdeczne, naprawdę mega, mega nagrody. Idziemy losować. No dobra, kochani, zaczynamy losowanko. Jest filmik konkursowy, mega konkurs, mega nagrody, 2294 wyświetlenia. Także zainteresowanie było duże. Kopiujemy link do filmu. Maszyna losująca jest pusta. Wklejamy ten link. Wklej. Ładujemy komentarze.
583 komentarze, także no kurczę, dużo, dużo. No dobra, losujemy zwycięzcę nagrody numer 3, a nagroda numer 3 powędruje do kogo? Michał Szornak. Michał Szornak, niech moc będzie z nami. Pozdrowionko Michał. Super, nagroda numer 3 wędruje do Ciebie. Losujemy zwycięzcę nagrody numer 2. I nagroda numer 2 powędruje do Maciej Roman. Maciej Roman, niech moc będzie z nami. Oczywiście Simplexa moc. <laughs> Pozdro z Niderlandów. Maciek, mistrz Simplexa z ekipy Egona. <laughs> Gratulacje Maciej. Nagroda numer 2 wędruje do Ciebie. Ale jaja. No i co? Wisieńka na torcie. No i dobra. I losujemy zwycięzcę nagrody numer 1. I nagroda numer 1 powędruje do Metal Wolf. Metal Wolf, niech moc będzie z nami. Pozdrawiam Twoje kochanie i Ciebie. Oczywiście następnym razem poproszę live gotowania. <laughs> Gratulacje Metal, gratulacje. Gratuluję Wam wszystkim. Super, ale fajne losowanko się odbyło. Także super kochani, jeszcze raz całej trójce gratulacje. No jest petarda, nie? Także kochani, <laughs> widzieliście, były fajne emocje, zwycięzcy są, myślę, że będą zadowoleni z nagród. Ja Wam serdecznie dziękuję za udział w tym konkursie. Jak mówiłem na tym poprzednim filmiku, <laughs> myślałem, że będzie 3700, bo wiecie, apetyt rośnie w miarę jedzenia, nie? Ale jest już 3300, także myślę, że jeszcze z 200 i coś pomyślimy. Nagrody już są, także fajnie. Dziękuję Wam za udział w zabawie, dziękuję Wam za wszystko, za lajki, za suby, za to, że jesteście. Super, super, jesteście petarda. Dzisiaj biały kciuk. I co? Widzimy się przy następnym filmiku. Pozdrowionka, hejo, dzięki, na razie.